Jak długo powinniśmy spać? Oczywiście wszyscy sobie zdajemy sprawę, że odpowiednia ilość snu jest bardzo ważna dla naszego funkcjonowania, dla naszej psychiki, dla naszego życia. Niestety bardzo często mamy problemy albo z tym snem, albo też z ilością czasu, jaką możemy poświęcić na ten sen. Ale jak długo, ile godzin na dobę powinniśmy spać, żeby to było najbardziej optymalne dla naszego organizmu? Oczywiście tutaj to jest też sprawa indywidualna. Niektórym wystarczy troszkę mniej snu, innym potrzeba tego snu więcej, ale można tak powiedzieć mniej więcej, w jakich zakresach godzinowych powinniśmy spać. Oczywiście tu zapraszam również na swój materiał, w którym mówię, dlaczego musimy spać, i drugi materiał, w jaki sposób spać tak najfajniej, najbardziej optymalnie dla naszego ciała i w jakich pozycjach. Zacznijmy od osób dorosłych. Od 18 do 64 roku życia powinniśmy spać od 7 do 9 godzin na dobę, czyli ta bardzo często uśredniona liczba godzin 8 jest, można powiedzieć, taką w środku, ale te od 7 do 9 godzin to jest właśnie taki zakres, który powinniśmy sobie zapewnić na sen. I to nie na leżenie w łóżku, tylko po prostu na sen. 7 do 9 godzin dziennie, może się niektórym wydawać to dużo, 1/3 dnia, ale tyle godzin właśnie jest czymś odpowiednim dla naszego organizmu. Osoby starsze po 65 roku życia przyjmuje się, że potrzebują tego snu troszkę mniej. Od 7 do 8 godzin na dobę. I tutaj pamiętajmy, nie schodzimy nadal poniżej 7 godzin na dobę. Te 7 godzin to jest takie minimum, które jest potrzebne naszemu organizmowi, naszemu mózgowi, naszemu układowi odpornościowemu, naszej psychice, żeby po prostu spać. Inaczej, całkowicie inaczej jest w przypadku dzieci. Tutaj tych zakresów jest o wiele więcej. I tak, do trzeciego miesiąca dzieci śpią od 14 do 17 godzin na dobę. Czwarty, 11. miesiąc 12-15 godzin. Od pierwszego do drugiego roku życia 11-14 godzin. 3-5 lat 10-13 godzin. Od 6 do 13 roku życia od 9 do 11 godzin. 14-17 rok życia 8-10 godzin. Więc jak widać, chociaż wiele osób goni swoje dzieci, że za długo śpią, to po prostu te dzieci, przyjmijmy, że do 18 roku życia są dzieci, chociaż no już dziećmi nie są, nie jesteście, może ktoś tu taki słucha, jednak tego snu potrzeba więcej. Oczywiście wynika to wprost z tego, że to jest okres, kiedy rośniemy, kiedy nasze ciało się rozwija, kiedy musimy zapewnić mu o wiele więcej czasu, żeby po prostu w bardziej komfortowych warunkach mogło rosnąć i się rozwijać. To też okres gigantycznego rozwoju umysłowego. Okres do 18 roku życia to Tak wielki rozwój umysłowy, tak genialnie, świetnie pracujący mózg, że po prostu musi on mieć zapewnione o wiele więcej czasu, żeby przetworzyć te wszystkie informacje, dane, jakie zebrał w ciągu dnia. Ponieważ właśnie w czasie snu mózg to robi. Analizuje, przetwarza, konsoliduje informacje zebrane w czasie dnia. Do tego jest to okres, kiedy mózg ten okres nauki, zapamiętywania musi niejako jeszcze raz przerobić. Dlatego osobom młodym, już nie mówmy dzieciom, osobom młodym tak bardzo potrzebna jest odpowiednia ilość snu, żeby po prostu w lepszy, skuteczniejszy sposób mogły się uczyć. I tutaj pamiętajmy, my gdy się uczymy, nawet dorośli, nawet starsi, to jednak tego snu niekiedy mogą potrzebować troszkę więcej. Więc wszystko zależy od wieku. Osoby dorosłe to te 7-9 godzin, osoby starsze 7-8 godzin, dzieci, młodzi, w zależności od ich wieku, ale więcej niż my, osoby dorosłe. No i oczywiście odpowiednia ilość snu to lepsze, można powiedzieć, zdrowie, lepsza psychika, lepsza nauka i po prostu taka fajniejsza to funkcjonowanie i lepsze radzenie sobie z problemami. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam na inne materiały. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, żeby ten materiał, inne materiały mogły dotrzeć jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.